Tym żyje Kościół.
Zbliżają się wakacje, zbliża się więc jak co roku Festiwal Życia, który w Kokotku organizują misjonarze Oblaci Maryi Niepokalanej i poszczególne diecezje z naszego, można powiedzieć, rejonu naszego województwa. Ksiądz ojciec Tomasz Maniura, duszpasterz młodzieży misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, duszpasterz w Kokotku i organizator Festiwalu Życia jest jak zawsze z nami. Witamy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie. Cieszę się, że się szykujemy do kolejnego festiwalu.
Przypomnijmy, jaka jest idea co, y, Festiwalu Życia, co stoi za tym wydarzeniem.
Tak, sama nazwa dość dużo zdradza. Festiwal Życia, nie? Festiwal to takie świętowanie życia. Po prostu chcemy, aby młodzi odkrywali wartość swojego życia, cieszyli się swoim życiem i chcemy ich doprowadzać do spotkania z tym, który jest dawcą życia, ze źródłem życia, czyli z Bogiem. To tak bardzo ogólnie, <laughs> ale to jest ważne, bo to jest jakby cała, nazwijmy to, filozofia tego festiwalu. Właśnie Festiwal Życia, żeby po prostu to odkrywać, no to stwarzamy taką przestrzeń tam w Kokotku, prawda, w tym, w plenerze bardzo pięknym, w środku lasu, nad wodą. Więc ta przyroda gdzieś tam pomaga tak się otwierać i też odkrywać piękno i wartość właśnie swojego życia, życia w ogóle każdego człowieka. I służą temu te wszystkie wydarzenia, które tam będą. Najpierw tak bardzo po ludzku, to jest ważne, żeby otworzyć się na Boga. To taka jest droga, najpierw trzeba otworzyć się na człowieka. A to jest, to jest jeszcze trudniejsze, <laughs> bo żeby otworzyć się na człowieka, to po drodze najpierw trzeba umieć otworzyć się na samego siebie, nie? Jak nie ucieszymy się życiem drugiego człowieka, nie pokochamy go, nie, nie zaakceptujemy, jeśli wcześniej nie odkryjemy wartości swojego życia. I program festiwalu właśnie temu służy, żeby budując relacje z innymi ludźmi podczas warsztatów, jakiegoś tam biegu festiwalowicza, podczas zabawy, tańca, podczas oczywiście modlitwy, wyciszenia, adoracji, słuchania Słowa Bożego, przeżywania Eucharystii, żeby człowiek spotkał się samym sobą właśnie w relacji do innych, odkrywał, kim jest po prostu, żeby odkrywał, kim jest. I, i tak to jest w takim jakby w mianowniku wszystkie wydarzenia Festiwalu Życia. A potem są poszczególne jakby tam punkty, ale wszystko to służy odkryciu wartości życia. Życie to Bóg i On nam się objawia w człowieku, w drugim, nie? Ale żeby to odkrywać, to najpierw w ogóle odkryć Boga w sobie, wartość swojego życia, że my od Boga wszyscy jesteśmy.
Wydaje mi się, że wszyscy nasi słuchacze doskonale wiedzą już, co tam się dzieje w Kokotku, ale, ale być może nie wszyscy jednak słyszeli, a ci, którzy byli, to w ogóle zawsze są pod wrażeniem tego, co widzieli, więc może przypomnijmy, sami zresztą o tym piszecie na stronie internetowej. Siedem dni pod namiotami, koncerty, warsztaty, konferencje, codzienna msza święta, wydarzenie dla osób w wieku szesnaście trzydzieści pięć lat, radość, życie, Bóg. A kto był, to wie, że ten potężny namiot, który z zagranicy zawsze przyjeżdża i pod nim odbywają się te wszystkie y, wspólne spotkania i miasteczko namiotowe, w którym mieszkają młodzi i mnóstwo młodych i mnóstwo zapału. Tak będzie też w tym roku?
W tym roku będzie pięknie. <laughs> A dlaczego tak mówię? Bo jakaś taka intuicja jest organizacyjna, zawsze ona jest i ona jest związana z osobą, która jest przewodnikiem w danym festiwalu. W zeszłym roku ojcem festiwalu, takim przewodnikiem festiwalu był Abraham, ojciec wiary nas wszystkich. Więc było to bardzo mocne doświadczenie wiary i rzeczywiście było takie doświadczenie wspólnoty, na wiarę to przeżywaliśmy. Decyzja w ogóle o organizacji festiwalu w zeszłym roku to była decyzja wiary taka mocna. W pandemii, przy zmieniających się terminach, niepewnych uczestnikach, którzy przyjadą albo nie przyjadą w kolejnym zmienionym terminie, ryzyko finansowe tego wydarzenia. I tak jest co roku. W tym roku patronką naszego festiwalu i taką przewodniczką przez cały tydzień jest Maryja, która przecież jest najpiękniejsza, więc jak będzie, będzie pięknie. <laughs> Będzie pięknie. I
A dlaczego Matka Boża w tym roku jako przewodniczka?
tak żeśmy rozeznawali tak naprawdę. Jakaś jest to też odpowiedź, wierzymy w to na jakieś natchnienie Ducha Świętego. Mamy tą ekipę organizacyjną diecezjalnych duszpasterzy młodzieży z siedmiu diecezji, plus franciszkanie tutaj z prowincji panewnickiej, my jako gospodarze, misjonarze oblaci i, i oczywiście też młodzi, młodzi z tych wszystkich wspólnot różnych młodzieżowych. Co miesiąc się spotykamy i już we wrześniu, kiedy podsumowywaliśmy zeszłoroczny festiwal, od razu pierwsze co to szukamy patrona, przewodnika kolejny, kolejnego festiwalu. No i tak jakoś myśli większości nas krążyły wokół Maryi. Nawet to było tak, że wcześniejsze cztery festiwale miały patronów, to byli sami mężczyźni.
Mhm.
To był Jozue, to był Eliasz, to był Noe i Abraham właśnie. I mówimy, słuchajcie, no jeszcze kobiety nie było, to w ogóle nie do pomyślenia jakieś takie faux pas. Aczkolwiek wierzymy, że co roku odpowiadaliśmy na, na natchnienie Ducha Świętego. I było to dla nas takie naturalne, żeby to była Maryja. Troszkę tam jeszcze ktoś, jeden, drugi tam rozważał, czy może nie Estera, czy Judyta.
Ale też my, myśmy jako oblaci, jako gospodarze bardzo chcieli, żeby to była Maryja, bo my mamy w tym roku w sierpniu takie, taką rocznicę dwieście lat, jak nasz założyciel święty Eugeniusz miał takie doświadczenie uśmiechu Maryi piętnastego sierpnia w Aix we Francji właśnie mu takie coś przeżył, że tam Maryja, kiedy się modlił w takim trudnym momencie zgromadzenia, się do niego uśmiechnęła. I mamy taki rok u oblatów, w tym roku rok uśmiechu Maryi. No i żeśmy bardzo chcieli, żeby ten festiwal był maryjny też z tej okazji.
No i bardzo ciekawe hasło moim zdaniem, bo hasło jest krótkie, zwięzłe i ze znakiem zapytania. Ja? Wydaje mi się, że pytanie, pytanie, które pochodzi od Maryi, jak rozumiem, w momencie zwiastowania, zadała pewnie takie pytanie ja. No i chyba każdy młody człowiek, zwłaszcza młody, zadaje sobie pytanie ja, co ze mną? Ja mam to robić? Ja nie dam rady? Albo może, albo może co w ogóle, co w ogóle mam robić, tak? To w, takie, w tę stronę ma iść?
Bardzo dobrze pan redaktor to wszystko tutaj <laughs> czuje i, i odczytuje to bardzo dobrze, a ja mam taką pokusę młodzieżową, której bym chciał ulec <laughs> i zdradzić to hasło festiwalu jeszcze jest takie ukryte, bo to jest oficjalne rzeczywiście hasło festiwalu ja ze znakiem zapytania.
Ciągle się jeszcze czuję młodo. Mhm.
Natomiast jesteśmy na Śląsku i my zawsze tak najczęściej mamy też dwutorowo. Ten festiwal jeszcze od strony organizatorów ma taki, taki wymiar jakby Festiwal Życia B. <laughs> Więc takie nie, nieformalne hasło festiwalu, które też dużo mówi, brzmi Joto czuła. <laughs> Co Ślązacy wszyscy dobrze rozumieją. Joto czuła. No oficjalnie oczywiście ja ze znakiem zapytania. Myślę, że dla młodych to może być bardzo dynamiczny festiwal, jeśli chodzi o taką, takie przeżywanie wiary. Oni mają pytania, wszyscy mamy oczywiście pytania, ale młodzi mają ich dużo co do swojego życia. O swoją drogę życia, jakieś wybory życiowe, decyzje, odczytanie swojego powołania, w którym kierunku pójść, co robić. Więc myślę, że Maryja z tym pytaniem będzie taką dobrą towarzyszką i przewodniczką dla młodych.
Mamy taką nadzieję. czwartego lipca rozpocznie się Festiwal Życia w Kokotku. Ojciec Tomasz Maniura, duszpasterz młodzieży, misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, jest dzisiaj z tej okazji naszym i Państwa gościem. Za parę chwil do naszej rozmowy wrócimy. Jak co roku na początku wakacji i w tym roku odbędzie się Festiwal Życia w dniach od czwartego do dziesiątego lipca. Misjonarze Oblaci Maryi Niepokalanej zapraszają wszystkich młodych albo tych, którzy czują się młodzi, bo także to wydarzenie skierowane jest do rodzin z dziećmi. Na siedem dni pod namiotami, siedem dni z Matką Bożą, bo, dzisiaj, bo w tym roku to ona będzie postacią wiodącą, przewodniczką po Festiwalu Życia. Ojciec Tomasz Maniura, duszpasterz młodzieży misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, jest naszym i Państwa gościem.
Rozmawiamy nie tylko zapowiadając sam festiwal, ale też zachęcając do udziału, bo ciągle można się zapisać, prawda?
Tak jest. Tak naprawdę do ostatniej chwili, aczkolwiek grupy już tylko do piętnastego czerwca, jeśli chodzi o takie o wydarzenia, o, o zapisy grupowe. Natomiast indywidualnie goście to jeszcze nawet w trakcie samego festiwalu, tylko wtedy już na jakieś tam jednodniowe, czy tam dwu-, trzydniowe gdzieś tam takie dojazdy. Natomiast do samego końca można się zapisywać, tylko indywidualne osoby muszą być pełnoletnie, osiemnaście plus, co jest zrozumiałe, a niepełnoletnie osoby muszą przyjechać z grupą. Także zapraszamy bardzo. Wydarzenie no, jest takie pełne energii, pełne radości, otwartości.
A jak wygląda ten festiwalowy dzień?
Taki przeciętny dzień, bo też wiadomo, każdy ma jakieś tam wahania z powodu jakichś tam wydarzeń, ale to jest rano o siódmej. Niektórych to może przerażać, aczkolwiek nie da się dłużej spać.
Nie da się pospać.
Pod namiotem się nie da, a na festiwalu w ogóle szkoda czasu. Zresztą to mamy takie doświadczenia, nie po to się wyjeżdża na tydzień z domu gdzieś w przyrodę, na festiwal, żeby spać po prostu, nie? Więc o siódmej rano mamy jutrznie. To jest w ogóle piękne. Ja to tak też przeżywam w ogóle wielu księży. Na takim wielkim telebimie się wyświetla jutrznia, siedzi te siedemset, osiemset, więcej nawet osób i wszyscy razem ten brewiarz się modlą. Potem oczywiście jest śniadanie. Konferencja jest o dziewiątej godzinie. Mamy też zawsze różnych gości, codziennie ktoś inny mówi. W tym roku to będą na przykład na Instagramie mają taki profil, prowadzi Dzieciaki Cudaki, pani Monika z Wielkopolski przyjedzie. To jest w ogóle ciekawy prelegent, bo ona ma mieć konferencję dziewiątego lipca, a dziesiątego lipca ma termin <laughs> rodzenia kolejnego dziecka i mówi, ale ona da rady, mówi, że na wiarę i ona mówi, że to mówi, najwyżej urodzi Ślązaka, mówi, na Śląsku jeszcze nigdy nie rodziła, to mówi, ze sceny zejdzie, pojedzie do szpitala i będzie Ślązak.
Czyli jednak wszystko na wiarę u was się odbywa.
Też dobrze, nie? <laughs> Więc ona ma jedną konferencję. Kucharz słynny Wojciech Modest Amaro też będzie mówił jedną konferencję. Diecezjalny duszpasterz młodzieży diecezji gliwickiej, ksiądz Marcin Paś, jeden oblat, no bo to trudno, żeby o Maryi też jakiś oblat nie mówił. Z Wrocławia ojciec profesor Kazimierz Lubowicki. Z Instagramów też taka dziewczyna Ania Bąk, taka ewangelizuje bardzo dużo tam właśnie też i wywiera, myślę, dość takie dobre oddziaływanie tam na wielu ludzi. Także będą konferencje. Potem, potem zawsze jest dzielenie się w grupach. To jest bardzo taki ważny moment, kiedy jest jakaś grupka tam ośmiu, dziesięciu młodych, przez cały tydzień oni są stałą grupką i się po prostu dzielą też tym, co usłyszeli. I tam się dużo dobra dzieje w tych grupkach, kiedy się właśnie otwierają na siebie, zaczynają się pozma- poznawać. No, potem jest czas na obiad, po obiedzie jest czas na warsztaty. Tych warsztatów jest bardzo dużo, nawet nie jestem w stanie liczby podać, na pewno powyżej dwudziestu różnych warsztatów.
Mhm.
Od jakichś tam takich sportowych, fizycznych, prawda, po jakieś tam muzyczne, artystyczne, bębniarskie, Jakieś tam robótki ręczne, manualne, jakieś takie warsztaty, czy języka migowego, no tam przeróżne medytacji i tak dalej. Ale na przykład w czwartek nie ma warsztatów, jest bieg festiwalowicza. Wtedy większość uczestników biegnie przez kilka kilometrów. Nikogo nie zmuszamy, oczywiście to jest dla chętnych, ale większość chce, bo tam biegną po błocie, przez rowy, tam przez rury kanalizacyjne. Kto nie biegnie, to kibicuje. A to jest taki, takie popołudnie, gdzie jest mnóstwo emocji, jakieś tak to, to w ogóle tak wyzwala. Yy, Zawsze moment biegu, to jest tak w środku festiwalu, w czwartek po południu, to jakby od tego momentu zmienia się festiwal.
Mhm.
Nie? Coś taki prze, przeskok. Nie? Najczęściej w każdym wydarzeniu w połowie jest taki moment jakiegoś zmęczenia i my tak celowo w tym momencie mamy takie wydarzenie, które bardzo otwiera ludzi po prostu, nie?
Mhm.
Ten festiwal życia. I bieg festiwalowicza. To, to jest tak, normalnie też po warsztatach, jak nie ma tego biegu, no to o szesnastej jest takie nabożeństwo, ale ono jest takie w plenerze, na plaży tam przy stawie Posmyk i są różne nabożeństwa. W tym roku to będzie raz nabożeństwo wręczenia właśnie medalika maryjnego, raz takiego nabożeństwa zawierzenia Maryi, w piątek oczywiście to jest Droga Krzyżowa, które też będzie takie rozważania właśnie w tym roku związane z Maryją, a bardziej takie właśnie podczas tej Drogi Krzyżowej na każdej stacji właśnie taki szacunek do kobiety też, żeby gdzieś będzie, będzie to rozważane i będzie modlitwa właśnie w tej intencji. Oczywiście o osiemnastej jest każdego dnia uroczysta Eucharystia. Ona jest tak zawsze bardzo starannie przygotowana jako centralne wydarzenie w każdym dniu i liturgicznie przez tam wielu ludzi jest to zaangażowanych i bardzo mocna jest taka animacja muzyczna, już jest przygotowywana od tak naprawdę miesięcy. Tutaj z Katowic Adam Szewczyk jest głównym odpowiedzialnym za tą muzykę podczas Eucharystii, także on tam całą robi taką reżyserię tego wszystkiego i ma muzyków z całej Polski odpowiednich tam i wokalistów, i instrumentalistów. Każdego dnia Eucharystii przewodniczy inny biskup też z poszczególnych diecezji. Zawsze festiwal otwiera biskup, który jest odpowiedzialny w episkopacie, w episkopacie Polski za duszpasterstwo młodzieży. Teraz jest to biskup Grzegorz Suchodolski, on będzie otwierał festiwal. I później tutaj we wtorek właśnie z Katowic arcybiskup koadiutor, prawda, będzie potem w środę z Bielsko-Żywieckiej diecezji, w czwartek z Gliwickiej, w piątek będzie nasz prowincjał odprawiał, potem z Częstochowskiej w sobotę diecezji, a w niedzielę na zakończenie przewodniczący episkopatu arcybiskup Stanisław Gądecki będzie przewodniczył Eucharystii. No, a wieczorami mamy każdego dnia koncerty.
No właśnie, bo tutaj muzyka jest jednym z kluczowych elementów. Oczywiście
Mhm.
W końcu to festiwal.
w końcu to festiwal, oczywiście Eucharystia, warsztaty, to wszystko się dzieje, ale Pewnie bez muzyki by się nie udało, co?
Tak jest.
I to taka muzyka ze znanymi nazwiskami.
Tak, to znaczy wiadomo, że tak jak mówimy, samo piękno pociąga i piękno to jest i przyroda, to jest i sztuka, i, i muzyka, właśnie cały jakiś taki artyzm, liturgia piękna. Muzyka, no dla młodzieży trudno <laughs> mówić o festiwalu bez muzyki, więc jest każdy wieczór taki mocno muzyczny. W poniedziałek na rozgrzewkę to jest zawsze impreza integracyjna. To nie ma jakiegoś zespołu, tylko jest taki porządny D J, który jest sprawdzony, Tomasz Cichy, już od wielu, wielu lat i prowadzi, tam on jest w stanie, że tysiąc ludzi no tak tańczy razem, tak się wszyscy gdzieś tam mieszają, że, że po pierwszym wieczorze są wszyscy zintegrowani. A potem są już koncerty. We wtorek wieczorem ma koncert Roxana Węgiel, młoda dziewczyna, ale to tak w temacie Maryi trochę. <laughs> Tak chcieliśmy, żeby właśnie był jakiś koncert jakiejś właśnie młodej też dziewczyny.
Hmm.
W środę Lux Torpeda to będzie taka przeciwwaga, mocne uderzenie, tutaj będzie mała, młoda dziewczynka, <laughs> że tak powiem, a następnego dnia tam tych pięciu chłopów tak wyjdzie z licą na czele, prawda, na scenę. W czwartek nie ma koncertu, jest jeden dzień taki odpoczynku od muzyki, bo jest ten bieg i on się przyciąga trochę i msza święta nie jest o osiemnastej, wtedy tylko o dwudziestej, co też jest fajnie, taki wieczorem, kiedy się już taki mrok robi na tej scenie, to, to, to jest taka msza święta tak na spokojnie wieczorem po, po wszystkim. W piątek jest wieczór adoracji, uwielbienia, ale on jest właśnie bardzo mocno muzycznie tak reżyserowany przez właśnie tych muzyków, którzy grają na Eucharystii właśnie pod wodzą Adama Szewczyka. A w sobotę są dwa koncerty. O osiemnastej będzie koncert Kamila Bednarka, a później Tau, raper z Kielc, prawda? A w międzyczasie przez cały tydzień będzie też bardzo lubiany przez młodych muzyk, ale przede wszystkim ksiądz Jakub Bartczak, który będzie przez cały tydzień w tym roku na festiwalu. W ogóle nie przyjeżdża jako artysta na scenę, tylko przyjeżdża jako wikary z grupą młodzieży ze swojej parafii tam spod góry Ślęży, prawda, ze Sulistrowiczek i będzie na polu spał namiotowym ze swoją grupą, ale on no, nie jest w stanie nie rapować non-stop i tam ma tylko wystarczy <laughs> komórka, która jakiegoś bita wydaje, prawda, i trochę bitu będzie i będą wszyscy, prawda, po nim tam, ja mówię Jezus, wy mówicie Chrystus. No i mamy wieczorem też po wszystkim tam y, przy molo, y, przy plaży taką strefę chilloutu i tam będzie taki wieczór już taki mniej formalny i na pewno tam jeszcze Kuba y, swoje zrobi, że tak powiem muzycznie. <laughs>
Na koniec chciałabym zapytać, jak to się, jak to się udaje, że godzicie tego rodzaju wydarzenie skierowane do młodzieży, do młodych ludzi i jednocześnie zapraszacie rodziny z dziećmi, bo jak rozumiem, to nie jest chwyt marketingowy, tylko naprawdę zapraszacie rodziny z dziećmi i ta formuła ma być otwarta także, jeśli chodzi o różny wiek i przekrój uczestników. Jak to się udaje pogodzić?
Tak jest. Nie jest to żaden <laughs> chwyt marketingowy. Naprawdę zapraszamy i naprawdę przyjeżdżają rodziny.
Mhm.
I to co roku to więcej. I w tym roku też już mamy zgłoszonych trochę rodzin i to jesteśmy zdziwieni, bo z takich różnych części Polski ktoś tam się ostatnio wczoraj widziałem, zgłosił chyba ze Świnoujścia czy ze Szczecina, nawet jakieś dwie czy trzy rodziny. Także tych rodzin jest coraz to więcej. I to się udaje bardzo prosto. Powiem tak, najpierw nam zależy na tym, żeby były rodziny. Dlaczego? Ponieważ jest to dla tych młodych bardzo ważne. Oni widzą te rodziny z dziećmi, mamę, tatę i dla nas jest to już bardzo ważny przekaz, który jest potrzebny. A dwa, oni mają po prostu swoje pole namiotowe obok i oni nie są w ten program włączeni tak jak młodzież, że tak powiem ściśle, tylko na te główne punkty. Oczywiście na ile dzieci pozwalają, zależy jakie to są dzieci, w jakim wieku, to właśnie każda rodzina uczestniczy na tyle, na ile może. Natomiast my tak wyraźnie mówimy, że nam zależy, żeby rzeczywiście byli uczestnikami festiwalu, żeby tak byli na tych punktach takich dwóch najważniejszych, do innych nie trzeba zachęcać, bo i tak przychodzą, na konferencję na dziewiątą, na ile się da, no i na Eucharystię oczywiście. A na koncerty to i tak wiadomo, że wszyscy <laughs> przychodzą. Więc te rodziny uczestniczą, że tak powiem, w tym samym nurcie, tylko że na swój sposób. Jak jest praca w grupach, no to oni są dla siebie, jako rodzina, mają czas rodzinny, co na co dzień gdzieś jak chodzą do pracy, no jest często niemożliwe. A tutaj przyjeżdżają i po takiej konferencji idą sobie na spacer, idą sobie na lody i mają taki czas dla siebie. Potem jest obiad, znowu mają czas dla siebie, są na Eucharystii, więc uczestniczą w festiwalu i tworzy to takie jakby takie wypełnienie, nie wiem, jakby to powiedzieć, takie, jest to pełne, że jest i młodzież, i dla młodzieży obecność takich rodzin, też chrześcijańskich, katolickich, z naszej perspektywy jako duszpasterzy jest ważna.
Mhm.
I cieszymy się, że ta obecność jest tych rodzin i zapraszamy bardzo, <laughs> oby jak najwięcej.
Jeśli ktoś sobie zadaje pytanie ja, no to najlepiej, żeby je zadał w Kokotku od czwartego do dziesiątego lipca albo poszukał tam odpowiedzi. Ojciec Tomasz Maniura, główny organizator Festiwalu Życia, duszpasterz młodzieży misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej. Dzisiaj zachęcał, ale właściwie co tu dużo mówić. Ojciec zawsze z takim zapałem mówi, że już chyba wszyscy są uwiedzeni.
Nie wiem, to chciałbym zadać pytanie, czy pan redaktor i pani redaktor też przyjadą? <laughs> No.
Ja?
Co robi? <laughs>
<laughs> O, dobrze. Oczywiście zapraszamy. Dziękuję tutaj za tą możliwość też rozmowy, spotkania się. Też wszystkich pozdrawiamy, słuchaczy i widzów. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia w Kokotku.